Spokój, flow. Spokój, flow. Spokój, spokój, flow. Wchodzę na beat, jakby to był mój dom. Kroki lekkie, ale pewny każdy ruch jak dron. Nie mam limitu, lecę w górę niczym dron. Wokół chaos, ale w mojej głowie spokój, flow. Każdy dzień to nowa szansa, łapię ją w dłonie. Mikrofon w ręce, czuję moc, co w duszy płonie. Z ulicy do sceny przechodzę po schodach. Robię to dla siebie, nikt mi nie podpowiada. Życie jak freestyle, muszę improwizować. Raz do góry, raz w dół, ale zawsze gotów startować. Nie patrzę na hejt, robię to, co kocham. Moje słowa to broń, a ja jestem żołnierzem wokół ognia. Wchodzę na beat, jakby to był mój dom. Kroki lekkie, ale pewny każdy ruch jak dron. Nie mam limitu, lecę w górę niczym dron. Wokół chaos, ale w mojej głowie spokój, flow. W cieniu bloków, gdzie dorastałem z wiarą. Nie było łatwo, ale teraz gram pierwsze skrzypce z całą parą. Każdy werbel to moje serce bije głośno. Każda linijka jak cegła buduje coś potężnego. Nie zgubisz mnie w tłumie, mam wyraźną wizję. Nie boję się ryzyka, stawiam wszystko na misję. Patrzę w przyszłość, w rękach mam kartę. Tworzę nową historię, jestem tu, piszę prawdę. Wchodzę na beat, jakby to był mój dom. Kroki lekkie, ale pewny każdy ruch jak dron. Nie mam limitu, lecę w górę niczym dron. Wokół chaos, ale w mojej głowie spokój, flow. Nie zatrzymuję się, idę wciąż do przodu. Ten rap to mój głos, moje życie, moja droga. Pamiętaj, że tu byłem, zostawiam swój ślad. Każdy wers to ja, prawda w każdym z tych słów, brat. Nie zatrzymuję się, idę wciąż do przodu. Ten rap to mój głos, moje życie, moja droga. Pamiętaj, że tu byłem, zostawiam swój ślad. Każdy wers to ja, prawda w każdym z tych słów, brat.